Ariex i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj oglądamy sobie kanał, który niedawno znalazłem na YouTubie. No i tam już troszkę obejrzałem, nawet dużo niż troszkę.
I dzisiaj jestem razem z ARIEX Gaming, Ariex.
Siema.
Ja teraz w tym czasie, jak wy będziecie oglądać ten filmiki, to ja teraz będę sobie montować swój film, bo jednak youtuber potrzebuje chwili montować.
Dobra, no to ja włączamy sól do zmywania.
Okej.
Teraz za przesyłkę OLX w kategorii moda zapłacisz tylko złotówkę.
Reklama, naprawdę! Naprawdę!
Przesyłki OLX.
Sorry.
Cała Polska po sąsiedzku.
Bądź mno, wyprowadź się od starych. Właściciel mieszkania wstawia ci zmywarkę. Kup kostki do zmywarki, umyj naczynia. Zostają na nich zacieki. Dowiedz się, że musisz kupić też sól do zmywarki, żeby nie było tych śladów. W sklepie tylko pakowania po 9000 kilo za 9000 zł. Nie potrzebujesz aż tyle i nie chcesz wydawać hajsu. Pojedź do rodziców na obiad. Odsyp sobie od nich trochę soli do torebki, bo oni też mają zmywarkę. Wracaj do domu, stój na przystanku, pal szluga, sam skręcam. Podjeżdżają bagiety nieoznakowanym samochodem. Co pan tam pali? Szlugę. Bagieta wącha. Wszystko ok, ale już się zatrzymaliśmy, to pan jeszcze kieszenie i plecak pokaże. Wyciąga ci z plecaka torebkę z solą do zmywarki. O, u, u, u. No to teraz, młody, masz przejebane!
XD, widzowie.
W11 odbiór, podeślijcie chłopaków do Jana Pawła II, mamy to zdarzenie. Tłumaczenie nic nie pomaga, po 5 minutach 3 bagietowozy.
XD, co jest?
Wszyscy ludzie na przystanku patrzą, ty w kajdankach, 6 bagieciarzy stoi dookoła. Mariusz, weź rzuć okiem, bo ty na tym szkoleniu byłeś, ile tego jest? No Bogdan, ze 100 gramów będzie, amfetamina albo mefedron, albo nawet koks. Idziesz do pierdla prosto, rozumiesz, skurwysynu?
O Boże, widzowie, co to jest?
Prokurator ci od razu da sanki za coś takiego. Kumasz chuju? Do września w areszcie posiedzisz. Ale panie bagietmajstrze, to naprawdę sulczanów do zmywarki. Nie, nie oszukasz, 10 lat w pracy robię, gnoju jebany.
Jakie to są brzydkie słowa, ja takich słów nie użyłem na swoim filmie.
Jedziecie na komisariat, całkowite przeszukanie. Te słynne przysiady, pozdro dla kumatych.
No ja rzadko, ale...
Przykuty do krzesła. Na wadze wychodzi 120 gram soli do zmywarki lub jak to woli mefedronu. Znasz Robsona? Znasz Cygana? Znasz Siwego? Dla kogo latasz? Skąd to kurwa masz? Plaskuny lecą na mordę. Kopanie po kostkach. Opowiadanie, jak mi pod celą spreparują anus. Wszyscy opowiadają jakiś pierdol, zaraz dostanę, jak się nie przyznam do posiadania narkotyków. Nie powiem, skąd to mam. Wszyscy grożą, ile to lat będę siedział w więzieniu. Już kurwa łzy w oczach.
Widzowie, ten kanał to jest coś pięknego.
Przychodzi jakiś komendant. A co tu się dzieje? Złapaliśmy wielkiego handlarza, panie komendancie. Drzyj mordę, że przyrzekasz, że to sól do zmywarki. No jak dla mnie to faktycznie sól. Kilka dni temu sam dosypywałem, ale trzeba do badań, do laboratorium. Perspektywa siedzenia w sztumie, aż będą wyniki badań z laboratorium.
XD?
Powiedz, że możecie wyjechać do domu do starych i porównać. Komendant mówi, że trzeba tak zrobić. Idziesz komisyjnie z 4 bagietmajstrami do starych. Ty może, Mariusz, tylko musimy na oriencie, bo może gnój nas chce w pułapkę wziąć. Jak wchodzicie do starych, tu bagiety ręce mają na kaburach. Pani Gajecka? Przeszukanie. Pani pokaże sól do zmywarki.
Nie widzę.
XD.
Starzy oszołomieni, jakby się piwa napili.
Numer.
Matka pokazuje sól. Wygląda tak samo, atmosfera się trochę uspokaja. Bagietmajstrzy myślą, ale skąd ja mogę wiedzieć, czy pani też kokainy nie trzyma, co? Słodki Jezu.png. Jedziesz z matką, ojcem i czterema policjantami do sklepu.
XD.
Komisyjnie kupujecie paczkę oversoli 9000 kilo za 9000 złotych. Mandoliny ludzi przy kasie, jak 7 osób, w tym 3 bagiety, kupują paczkę soli, najlepsze XD. Bagiety wysypują trochę na maskę radiowozu. Takie same jak to z plecaka i to z domu. Sorry młody, sam rozumiesz, to podejrzanie wyglądało, nie? XD. Oddaj sól starym. Wróć do domu. Zostaną zmywać ręcznie do końca życia.
Ja. Przepraszam, ale co to miało być?
Okej. Ja niedługo mogę filmik wrzucić. Sobie wrzucę filmik później.
Dobra. To jest fajne, ja wam chcę to pokazać.
Bądź mno, level 12, podstawówka 6 klasa. Strasznie. Bądź mno, level 12, podstawówka 6 klasa. Strasznie chce ci się siku. Przepraszam, muszę do łazienki. Wybiegnij do łazienki jak opętany. Jest po drugiej stronie szkoły. W biegu sekretnie trzymaj siurka. Docierasz. Kozacko kopnij drzwi do kabiny, tak jak robią to w filmach. Kurczek było zajęte. Jakiś dzieciak strający w pozycji żaby, z obiema stopami na desce klozetowej. Obserwuj, jakiego klocek cofa się w głąb odbytu. Niczym przestraszony żółw. Przestrasz się i zeszczaj na ten widok. Brak profitu.
O Boże, sorry.
Co, jaki widzowie, to było chore.
Bardzo.
<laughs> Było bardzo chore.
Dobra, co my tu jeszcze mamy?
Nie wiem, widzowie, ale wiem, że ja niedługo wrzucę ten swój film nowy. To, że ja właśnie przecież...
Dobra. To.
Zaciągnę na ostatnie zadupie. Pizga 2 4 na 7. Leję co dzień.
Sorry.
Zaciągnąłem się za młodu do woja, bo wszyscy mnie namawiali. Ojciec twierdził, że w końcu zmężnieje. Matka żartowała, że za mundurem panny sznurem, a kumpel pisał, że w armii jest świetnie. Możesz rabować, palić i gwałcić ku chwale państwa. Zdecydowałem się i przywdziałem mundur.
Ja.
Taki chuj, największy błąd z całego mojego zasranego życia. Zamiast do jakiejś spokojnej bazy niedaleko od stolicy wysłali mnie na ostatnie zadupie. Pizga 2 4 na 7. Leję co dzień, brak wszystkiego. Dookoła sam pieprzony las i co parę mil pole pszenicy. Największe osiągnięcie cywilizacyjne miejscowych tubylców. A skoro już o nich mowa, to chyba Trepowi, który mnie tu przydzielił, żona nie dawała od 3 miesięcy.
O Boże.
Jestem w jednym z obozów, który otacza z pozoru niewinną, a tak naprawdę będącą jebanym jądrem ciemności mieścinę. Cała ta przeklęta kraina dostała od nas w dupę 7 lat temu. Wódz tych dzikusów się poddał, a te cwele wciąż knują, jak nam spieprzyć życie. Tyle dobrego, że nie potrafią pisać, bo major by pierdolca dostał, gdyby codziennie rano widział napisy na murach bazy. Najgorszą mędą z całej tej jaskini terrorystów jest mający 1,50 m w kapeluszu wąsaty cwel. Gnój w życiu na ślepia słowa pisanego nie widział, a taktyki by nie poznał, nawet gdyby wyskoczył za krzaków, które tu są niemalże wszędzie, i kopnął go w dupę. Ale ma więcej rozumu we łbie niż cały sztab generalny razem wzięty. A to nasra do studni, a to rzuci nocą pochodnie, a to napadnie na transport wina.
Partyzant, kurwa jego mać. Co najlepsze, kiedyś przyjechał szef sztabu i jak zobaczył, jak kutafon walczy, zakazał go zabijać, tylko kazał się uczyć. No ja pierdolę. Równie świetny jest jego najlepszy kumpel. Zasrany grubas, rozmiar 2 na 2 na 2, a mózgu to ma tyle co pułkowy idiota obierający marchewkę.
O Boże, widzowie.
Ryj ma taki, jakby go w dzieciństwie karmili z katapulty. Co najgorsze, jest takim debilem, że nie ma instynktu samozachowawczego. Zawsze, kurwa, zawsze szarżuje na nasze pozycje i to jeszcze bez broni, a potem pisz do matki kumpla, że go rozdeptał półtonowy terrorysta. Na dodatek jebaniutki ma taką krzepę, że raz widziałem, jak kumpel dostał 100-kilowym kamulcem z pół mili. Nie było co zbierać. Mędy mają jeszcze broń psychologiczną. Nauczyli jednego kutasa wyć z taką częstotliwością i głośnością, że jak usłyszysz go w nocy na warcie, to się zesrasz, a nie wezwiesz posiłków.
I co jest?
Tyle dobrego, że sami go nienawidzą i spuszczają mu wpierdol za każdym razem, gdy otworzy mordę. Super wunderwaffe, kurwo. Ale to wszystko byłoby jeszcze do zniesienia, gdyby nie ten stary pierdzibąk Panoramix nie robił tego pierdolonego wywaru.
O Boże. A ty co? No znowu nieograniczony tryb. No dobra. Możecie sobie darować. A to?
Bądź mno. Najman level 41. Brak profitu.
Ja nie wierzę. Po prostu najlepiej. Ojciec pełen helu?
I co?
Bądź mno, Anon level 21. Masz lożkę Karynę 3 na 10. Bardzo ją kochasz i dla ciebie jest ideałem. Dobrze wam się układa. Pewnego dnia przychodzi do ciebie twój ojciec. Cześć synu, słuchaj, może to i głupia sprawa, ale mam pytanie. No wal tatę, bo wiesz, ja już mam level over 50 i powoli mój tyranozaur przestaje powstawać z ziemi, kiedy powinien. I nie chcę penetrować jaskiń jak kilkanaście lat temu, a mamę to by jeszcze chciała.
O Boże.
Kurwa tatę, po co mi to mówisz? A bo tak sobie pomyślałem, że ty masz taką brzydką lochę, jakoś pewnie musisz się wspomagać, bo tak na sucho to jej kijem nie idzie tknąć. I myślałem, że może coś poradzisz. Trochę zabolało cię serduszko, że twój tata mówi tak o twojej miłości. Mimo wszystko postanawiasz mu pomóc, bo mamy ostatnio bardzo przybita chodzi, a to pewnie przez to. A próbowałeś jakieś wiagry? Kurwa synu, wczoraj opierdoliłem 2 kilo i jedyne co zesztywniało to babcia. A właśnie zapomniałem ci powiedzieć. Babcia nie żyje. Tatę, przecież ona umarła 2 lata temu. Tak? O kurwa, a ja się dopiero wczoraj skapnąłem. Wracając do tematu, mam dla ciebie jeden sposób, może zadziała. No dawaj synek, kup heli sobie wstrzyknij go strzykawką do swojego no wiesz czego. <laughs> Hel jest lżejszy od powietrza, więc powinien unieść do góry twoje no wiesz co.
O Boże.
Następnego dnia wracasz z zajęć do domu. Przed drzwiami widzisz buty Karyny. O proszę, nic nie mówiła, że wpadnie. Pewnie chce ci zrobić niespodziankę. Wchodzisz, idziesz do swojego pokoju. Na łóżku widzisz swoją nagą dziewczynę.
Hej, Anon!
Kurwa, jej głos jakiś taki dziwny, jakby się nawdychała helu.
O kurwa, gdzie ten stary skurwiel?
Anon, uspokój się, o co ci chodzi?
Nie leć w chuja, suko, wiem, co robiłaś z moim ojcem.
Nie, Anon, to nie tak!
Co nie tak, kurwa, gdzie on jest? Chwytasz motek, który leżał na szafce. Zabiję go!
Anon, nie rób głupstw!
Wtedy z szafy wypada na ziemię twój nagi ojciec, zaczyna uciekać. Biegniesz za nim. Gonitwa przez wszystkie pomieszczenia w domu. Szybki jest jebaniec, nie możesz go dogonić. Stój ty stary kurwiarzu! Twój ojciec wskakuje na lodówkę. Zaczynasz nią trząść, żeby spadł. Gdy zaczął tracić równowagę, zeskoczył i zaczął uciekać dalej. Jebany jak na 50 level to ma kondycję.
Ja.
Pościg po meblach. Nagle twój stary wpierdala się na ścianę niczym pierdolony Spider-Man. W amoku ucieczki nie boi się niczego. W pewnym momencie przebiegł nawet po odpalonych palnikach kuchenki. Biegniecie w stronę drzwi wejściowych. Stary ucieka do ogrodu. Nagle zatrzymuje się i zaczyna kręcić chujem. Jego kręcący się napełniony helem penis zaczyna go unosić w powietrze. Ojciec odlatuje. Po chwili widzisz już tylko jego poparzone stopy. Następnego dnia zrywasz z Karyną. Po tygodniu w telewizji. Dziwne odkrycie amerykańskiego łazika na Marsie. Znaleziono zwłoki nagiego mężczyzny. Płaczesz.
Ja. O Boże. Co to jest?
Widzowie, ja nie wiem, czy te rzeczy mogą być... Ja nie wiem, czy to... Ja bym takiego filmu nie wrzucił. Ja takich youtuberów nie oglądam, ludziska.
Nie wiem.
Tego spotu nie pominiesz. Ale możesz pomóc pominąć kolejną falę. Zaszczep się i żyj normalnie.
Dobra.
Ja będę pierdolali.
Jestem człowiekiem.
Co tutaj jest?
Niektórzy nazywają mnie El Barnaba, bo był kiedyś taki słoń w bajkach chyba. Nie wiem, nie jadłem. Ale wracając do tematu. Jestem osobą, która ma nietypową pracę.
XD.
Jestem wyjadaczem chleba z piekarni. Moja praca polega na tym, że wyjadam chleb. Chleb, który piekarze muszą wcześniej zrobić. Zapytacie dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Chuj wie! Sam se tą robotę wymyśliłem. Lubię chleb piekarski i lubię piekarzy. Ciebie nie lubię, bo za bardzo cię interesują rzeczy, które nie powinny cię interesować. Wyjadam chleb, bo kurwa lubię. Zaczyna się zaraz moja zmiana. Zacznij coś robić pożytecznego w życiu. Możesz się wzorować na mnie, na El Barnabie.
Co to było? Beczka. Odwiedź kanał.
Widzowie.
No, co tam?
Ja bym widzowie mógł...
Miałem tylko 9. level. Uwielbiałem Dadudeła. Miałem terabajty wszelkich scen i fotek z nim. Modliłem się do Dadudeła, aby uchorował mnie od 13 kul, mimo iż ojciec za nowoczesną PO. Dadudeł jest miłością. Dadudeł życiem, mówiłem. Tata to usłyszał i nazwał mnie pisiorem. Wiedziałem, że jest zazdrosną moje oddanie Andrzejowi.
O Boże.
Nazwałem go pieprzonym lemingiem. Dał mi w pysk, nie tylko ręką. I posłał mnie do łóżka. Płakałem, bolała mnie twarz po uderzeniu. I nie tylko. Poczułem wszechogarniające ciepło. Coś mnie dotknęło. Był to mój przywódca. Zrobił memogenną minę. Zrobiłem mu zdjęcie, podpisałem i wrzuciłem do neta. Nowy mem zdobył miliony lajków. Był na kwejku, sok z buraka i w wiadomościach TV. Śmiechom naszym nie było końca. Do pokoju wszedł tata. Próbował mnie uderzyć pasem, ale Dadudeł go powstrzymał. Wyjął pistolet i strzelił prosto w tył głowy. 13 razy. Uśmiechnął się do mnie i dał 500 złotych. Ale panie Andrzeju, 500 złotych jest od drugiego dziecka. Uśmiechnął się memogennie. No właśnie. Pozdrów mamę, mały. Wyszedł przez okno, zostawiając mi miliardy lajków na fejsie. Ta duda jest miłością. Ta duda życiem.
To było dziwne.
Ogólnie beczka jest dziwny ludziska, więc no, nie wiem.
Ale fajne. Śmieszne. No widzowie, <laughs> polecam beczkę, subskrybujcie go i subskrybujcie mnie i Ariexa. I subskrybujcie całą naszą ekipę.
<laughs> Dzień całą ekipkę, całą naszą grupę. Żebyśmy byli oryginalni, bo istnieją na razie takie trzy rzeczy. Ekipa, no wiecie, co to jest. Ekipa jest zła, naprawdę.
No, ale nasza ekipa jest dobra, ich.
To nie jest ekipa nasza, to jest grupa. To jest ekipa Ferajna. Ferajna to jest też grupa youtuberów, a my jesteśmy grupą.
No okej.
To jest nasza grupa.
Dobra. Co to ma być?
Ja nie wiem, czy tego filmu wrzucimy.
Nie wiem, ja wrzucę. No widzowie, to chyba było na tyle z tego odcinka. Subskrybujcie beczkę, naszą drużynę. No i to było na tyle z tego odcinka.
O, dobra.
Nara!
Subskrybujcie właśnie naszą drużynę.